Chodźcie, porobimy coś fajnego razem. Idziemy się powspinać na bouldery. I w tym celu odwiedzamy nowo powstałą przestrzeń boulderową w Warszawie, West Bouldering. Zobaczcie, jak to jest pięknie i nowocześnie. No coś cudownego. I teraz tak, jak to wygląda? Jeśli nie macie sprzętu i doświadczenia, to przychodzicie tutaj po prostu, mówicie, że chcecie wejście i płacicie za pojedynczą wejściówkę bez karnetu. Wejście zazwyczaj kosztuje około trzydzieści złotych. W tym momencie tutaj na Westie trzydzieści osiem. Jeśli macie multisporta, to jest zniżka i tak to zazwyczaj działa. Żeby wspinać się, potrzebujecie sportowego obuwia. Możecie się wspinać w swoich Adidasach, ale warto też tutaj założyć buty typowo wspinaczkowe i za takie buty wspinaczkowe dodatkowo się płaci. Wypożyczenie butów tutaj aktualnie kosztuje czternaście złotych. Podajecie swój rozmiar stopy, no i dostajecie buty. Warto wziąć buty w swoim rozmiarze albo rozmiar mniejszy, bo buty muszą Was wcisnąć, żeby były dobre.
Jak to takiej stołóweczce domowej.
Jej! Ja bardzo lubię pieprzyć.
Ta zupka jest taka właśnie jarzynowa.
Tak ze stołówki?
No.
Ale za, za bardzo fancy są talerze.
Mm. No, ale taki zapaszek jest fajny.
Talerze nie jest stołówkowe.
Mmm, jakaś taka biała mocno. Ze śmietaną pewnie.
Biała? No ze śmietaną.
To chyba vegan, nic nie może być.
A, vegan.
Oni chyba wszystko tu mają wegańskie.
Bardzo dobre, my jak zwykle bez obiadu. Całe szczęście, że jest plan B i można zejść tutaj. Jeszcze trochę trzeba dopieprzyć. <laughs> Zobaczcie ten attention to detail. Żółte. Żółte fugi. Znak. Wieszak w kształcie znaku. No dobra, mamy tu gadu gadu, a trening sam się przecież nie zrobi, więc kierujemy się do szatni. Mam wam coś ważnego do przekazania. Tu jest kranik do mycia stópek. O matko, słuchajcie, ja chyba już jestem y, sławna. Dzisiaj mnie rozpoznano w autobusie i właśnie przyszłam tutaj na Westa i pracuje tutaj moja obserwatorka. Także macham do ciebie, jeśli to oglądasz, dziękuję. W ogóle to jest najmilsze, jak ludzie do ciebie podchodzą i mówią ci, robisz zajebistą robotę. What? What? Jesteśmy w szatni, są szafeczki, e, można wziąć sobie kluczyk, jeśli potrzebujecie coś w szafeczce zostawić. Natomiast ja zazwyczaj przychodzę z torbą i z tą torbą wychodzę, w niej mam po prostu telefon i najważniejsze rzeczy i przychodzę już po prostu przebrana. Ale tak jak mówię, są szafeczki, można z nich skorzystać. Są też prysznice, łazienki, toaleta, cokolwiek potrzebujecie. Jesteście to w stanie na miejscu się ogarnąć. No i tak jak widzieliście, można też tutaj zjeść normalnie obiad. Najważniejsza część treningu, której nie wolno nigdy pomijać, a kusi, to oczywiście rozgrzewka. Rozgrzewamy się po kolei.
Teraz wyzwanie. Czy umiecie zrobić tak? Uwaga. Tada! Mamy paluszki. Uwaga, sekwencja. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i szybciej. Raz, dwa, trzy i szybciej. No dobra.
Jedna rzecz, do której trzeba się przyzwyczaić, to to, że buty wspinaczkowe capią. No, tak niemiłosiernie. A to dlatego, że zakładamy je na gołą stopę i goła stopa się w nich po prostu poci. No nie będę tutaj lukrować rzeczywistości i powiem, że buty wspinaczkowe są źródłem cierpień. Nie dość, że cisną w palce, to jeszcze śmierdolą. I, no i nie da się w nich chodzić. No nie da, tak jak widzicie.
No i zobaczcie teraz, jak wygięte są te buty, tak żeby rzeczywiście przywierały dobrze do ściany e, i żeby można było stanąć na samych palcach, żeby to nie bolało. One są ogólnie bardzo mięciutkie, no ale są trochę na mnie przymałe, ale o to chodzi, no. Ja bym powiedziała, że jestem jeszcze początkującym e, tutaj wspinaczem. Jak się mówi, wspinaczem? Ja jestem jeszcze dość początkującym wspinaczem i mój rozmiar buta jest moim aktualnym rozmiarem, czyli trzydzieści dziewięć, mam własne buty wspinaczkowe. Natomiast niektórzy hardkorzy mają buty wspinaczkowe nawet do dwóch rozmiarów mniejsze. Wyobraźcie sobie ten ścisk palca, bo ja nie. W ramach rozgrzewki zaczynamy od najłatwiejszej traski. One są oznaczone. Macie też miejsce, gdzie stawiacie ręce, czyli tutaj idą obie ręce. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No i kilka wspinów do góry, aż do topu, który też jest oznaczony.
No dobra, to atakujemy ścianę. O czym warto pamiętać? Po pierwsze, zaznaczamy start, a po drugie staramy się mieć ręce wyprostowane, by jak najmniej nam się męczyły. I tak naprawdę głównie podchodzimy nogami wyżej. Ręce nam służą tylko tutaj do przytrzymywania się. Stopy stawiamy raczej prostopadle do ściany, nie bokiem, tylko właśnie przodem. No i top zaznaczamy obiema rękami. I pyk, zrobione. Łatwiej było wejść niż zejść. No właśnie.
Nikt nie zauważył, a ja w obrączkach, w pierścionkach. Nie wolno, bo podobno palce zostają na ścianie.
Bouldery podzielone są na stopnie trudności od jeden do dziewięciu, jak dobrze pamiętam na Westie. Ja tak zazwyczaj robię trójki, czwórki. Wspinamy się po wybranym kolorze, wykorzystując też czasami, tak jak tutaj, element ściany, czyli tak zwaną paczkę. Wyróżniamy też różne typy chwytów. Są takie, w które można włożyć rękę, a są takie, które trzeba łapać na ścisk i są też tak zwane żylety, bywa różnie. Ze ścianki można zejść powoli na sam dół jak człowiek, albo zeskoczyć tak, jak robię to ja.
Na sali wspinaczkowej możecie zauważyć taki oto gadżecik. Jest to torebeczka, a w środku biały proszek o nazwie magnezja, którym nacieramy ręce, tak żeby przyczepność była lepsza, żeby się ze ściany nie ześliznąć. No i wspinamy się, nakładamy ją często. Szukamy chwytów na ręce, proszę bardzo, jedna i druga.
Dołóż rękę drugą najpierw, zanim przełożysz się. Dołóż rękę. Teraz rękę przekładasz na paczkę. Wstajesz, prosta noga, to prosto. Wyżej rękami. Co?
Zarzuć ją z tyłu. Będzie lepiej. Łap się, łap się szybko.
Po prawej stronie, łap, łap. Dobry chwyt, no przestań panikować. Dobrze. Lewą nogę wyżej postaw. Ale ty jesteś panikarz.
Tym razem udało mi się wejść trochę wyżej, natomiast mimo joint effort nie ukończyłam tego balda. Bywa i tak, mówi się trudno i wspina się dalej.
Mamusiu, Danusiu, mam prośbę, gdybyś mogła mi znaleźć w lumpie, w second handzie jeszcze takie sportowe mm, koszulki, może w innym kolorze niż różowy, może w pomarańczowym, byłabym super wdzięczna. Dzięki! Słuchajcie, nie udało się zrobić czwórki, to nic nie szkodzi. Zawsze można wstawić się w piątkę i spróbować level wyżej. Może trzeba jakiś level przeskoczyć czasami.
Czy wy też za dzieciaka chodziliście po drzewach i płotach? Dla mnie ścianka wspinaczkowa to taki plac zabaw dla dorosłych. Moje wewnętrzne dziecko jest ukontentowane. I lekko poobijane. Najlepiej. Tutaj pomyślałam, że założę słuchawki, żebyście lepiej mnie słyszeli, ale w ogóle mnie nie słychać, bo słuchawki się nie połączyły. I pokażę Wam, na czym polegają tak zwane kompy na ściankach wspinaczkowych, czyli skrót od competition, bo na ściankach często odbywają się zawody, które nie są tylko dla wymiataczy, a bardziej chodzi w nich po prostu o dobrą zabawę.
O tę zonę mi chodziło.
Uwaga, zagadka. Po czym poznać wymiatacza na ściance? Po tym, że ma również sześciopak na plecach i wspina się zazwyczaj w dżinsach.
Bardzo, bardzo fajnie.
No jest tutaj strefa z siłownią, można się porozciągać, poćwiczyć, rozgrzać. Dobrze, Julka, dobrze. Oj, oj, oj. Oj. Nie trzymało?
Jak jest?
Może być, nie ma siły dzisiaj. Nie ma siły. Morale spadły.
A, to jest zagadka, bo spaliłem na to cztery wstawki, nim rozkminiłem, jaka jest beta.
Co mi w boulderach podoba się najbardziej, to to, że tak naprawdę nie skupiamy się tutaj na wysiłku fizycznym, tylko bardziej staramy się ukończyć dany boulder, który zazwyczaj ma problem, czyli jakiś trudny element do pokonania i za każdym razem jak wspinamy się na niego, no to staramy się pójść kawałek dalej i go zrobić, stopować. Nie wiem, gdzie mam iść dalej.
Na raz. Dobry. Cyk, łapy.
Nadszedł ten moment, który nazywamy pieszczotliwie kaczuchami, czyli tak zwane bułeczki. Ręce się zmęczyły, mamy kaczuszkę. Dlatego tak ważny jest odpoczynek. Trzeba dać rękom odpocząć. I to, co lubię w tym sporcie równie bardzo, to to, że jest czas na przerwę pomiędzy i na pogaduszki, ploteczki i w ogóle socjalizację tak zwaną. E, zbierają się grupy znajomych, nieznajomo-, nieznajomych i po prostu można sobie pogadać. I tu mam jeszcze takie cute szczoteczki do czyszczenia baldów, no bo jeśli tam zgromadzi się bardzo dużo magnezji, no to te baldy tak nie trzymają do końca, więc cute. Były plusy, to teraz minusy baldów. Zobaczcie moje ręce. Paznokcie krótkie. Ale kupa.
Po prawej stronie masz.
Tutaj fajny baldzik z małymi, ostrymi chwytami na ręce, czyli
Little prawonda. Tak zwana.
po każdej wstawce zdejmuję buty, żeby stopa sobie odpoczęła. No i chodzę w nich tak. To częsty widok na ściance i wydaje mi się, że każdy tak chodzi. Buty się po prostu przydeptuje, nie ściąga się ich do końca e, i się w nich tak po prostu człapie, chlapie w poszukiwaniu kolejnego baldzika dla nas.
Dobrze. I prostuj nózie. Nie trzyma? Ładnie, ale go poskręcało. Zajeb... O kurde. Baletnica na ścianie. I tym sposobem zleciało nam trzy godziny. Szybka sesja rozciągana i fajrant. Teraz się uspokoić. Na brzuch.
I powoli się opuszczaj.
No, ekstra. Ale to jest spoko, tak otwiera. O, dobre, tak? Nie możesz chyba ty, Michał. Ej, dobre!
Więc może jak ktoś by był turbo atletyczny i potrafił strunę po prostu. Trzeba powiedzieć, to bym cię zasekurował.
Prawie nie miałam zęba. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało i czy zachęciłam Was do tego, żeby spróbować wspinaczki, tudzież boulderów.